Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dzień dobry, doradca podatkowy Michał Cielibała. Wielu przedsiębiorców dokonuje sprzedaży towarów na odległość, czyli tak zwanej sprzedaży wysyłkowej. Nie należy zapominać o tym, że dokonując takiej sprzedaży, często mamy odbiorców z Unii Europejskiej czy nawet spoza tej Unii. Kiedy mamy odbiorców spoza Unii Europejskiej, to wysyłka takich towarów może wiązać się z opłaceniem cła, trzeba dokonać odprawy celnej i tym najczęściej zajmują się wyspecjalizowane firmy. Ale w przypadku sprzedaży do Unii Europejskiej musimy pamiętać o tak zwanym pakiecie e-commerce. Ten pakiet powoduje, że przedsiębiorca, który dokonuje wewnątrzwspólnotowej wysyłki towarów, gdzie odbiorcami są przedsiębiorcy, ma pewne obowiązki. Po przekroczeniu 10 tysięcy euro, a właściwie w Polsce obowiązuje dzisiaj limit 42 tysiące, musi dokonać pewnych zgłoszeń, które to zobowiązują go do płacenia podatku VAT w krajach odbiorcy towaru. Czyli jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który działa na jednej z platform wysyłkowych, pilnuj sobie tego limitu 42 tysiące, bo po przekroczeniu tego limitu będą na tobie ciążyły nowe obowiązki. Nowy obowiązek polega na tym, że sprzedaż wysyłkowa do krajów Unii Europejskiej będzie w tak zwanym systemie OSS, co oznacza, że musisz dokonać zgłoszenia i w zależności od tego, kto kupuje towar, naliczyć odpowiednią wysokość podatku VAT. I tak, jeżeli będzie kupował to człowiek, który mieszka w Luksemburgu, będzie podatek VAT, który jest naliczany w Luksemburgu i tam trzeba go będzie odprowadzić. Jeżeli ktoś kupuje towar, kto mieszka we Francji, trzeba naliczyć francuski podatek VAT i tam go odprowadzić. Na szczęście pakiet e-commerce zapewnia możliwość rozliczenia takiego podatku w polskim Urzędzie Skarbowym. Jedynym z elementów, które trzeba zrobić, to dokonać zgłoszenia I składać deklarację rozliczeniową. Pamiętaj o tym, jeżeli wysyłasz towary za granicę. Dziękuję. Doradca podatkowy Michał Cielibała.